Zatrzymujemy się w Dolinie Smoleńskiej, Dolinie Poległych w obronie naszej ojczyzny. Dwa kolejne popiersia. Będzie już ich osiem. Ale zanim zostały postawione popiersia, zostały posadzone dziewięćdziesiąt sześć dębów, przypominających dziewięćdziesiąt sześć ofiar katastrofy. Dziś, za chwilę, odsłonimy i zostanie dokonane poświęcenie dwóch kolejnych popiersi. Generała Jego Ekscelencji księdza arcybiskupa wojska Mirona Chodakowskiego oraz generała pana Andrzeja Błasika.
Tutaj, na ziemi uświęconej krwią poległych za wolność ojczyzny żołnierzy Wojska Polskiego, zostaje upamiętniony mój świętej pamięci mąż, generał, pilot Andrzej Błasik, dowódca Sił Powietrznych, który również poległ na służbie ojczyzny. Leciał z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej i narodową delegacją do Katynia, miejsca męczeństwa polskich oficerów, elity narodu, którym życie odebrali ci sami oprawcy, chcący dwadzieścia lat wcześniej zdobyć Warszawę, całą Polskę i dalej Europę.
Naszym obowiązkiem pamiętać w modlitwie o tych, którzy zginęli w katastrofie smoleńskiej na czele z panem prezydentem, prezydentową i tylu wspaniałych ludzi. My w naszym kościele, jak i w kościele katolickim zawsze wszyscy wierni i biskupi, i księża pamiętają i modlimy się. Modlimy się, by Pan Bóg przyjął ich na łono Abrahama i otworzył wrota do Królestwa Bożego. Szczęść wam Boże!
Pierwsza pozycja obsadzona. Cały czas toczyły się zażarte boje o utrzymanie przez Polaków podejścia do Warszawy, o powstrzymanie sił bolszewickich idących na miasto.
Chcemy przypomnieć widzom, jak mogło wyglądać w dwudziestym roku starcie zbrojne Polski z bolszewikami, ile to krwi, yy, pochłonęło polską stronę, ilu bolszewików padło.
Zbyt wiele. Polacy zaczynają się cofać.
To jest żywa lekcja historii, a po wtóre chcemy, żeby później po odejściu już z tego Ossowa ci mieszkańcy, ci ludzie, ci, którzy tutaj byli, wrócili do domu, włączyli komputer, wpisali sobie hasło Ossów i może przeczytali, co tutaj, co oni tutaj widzieli.
Była to normalna armia składająca się się bolszewicka radiostacja. Świadczy to o tym, że Polacy ruszyli do ataku, odzyskując straconą pozycję.
Najważniejszy punkt to jest śmierć księdza Ignacego Skorupki na polach ossowskich, a reszta to już jest kwestia scenariuszowa, czyli jest wieś chłopska, chcemy pokazać trochę życia chłopskiego, jest szpital, jest opatrywanie rannych, no i jest walka i są wybuchy pirotechniczne.
Tą sceną chcemy o siłę swego kapłaństwa. W ten sposób udowodnił, że kapłan potrafił wesprzeć żołnierza. Tutaj, w szeregach walczących, wszedł ksiądz Skorupka. Tutaj, na polu bitwy w Ossowie, ksiądz Skorupka poległ, idąc ze swoimi ochotnikami w pierwszym szeregu.